Dzień dobry, witam Państwa na naszej farmie Lubuskie Angusowo. Dziś może troszkę nietypowy film, ale też mam tutaj nietypową sytuację dla naszego gospodarstwa. Otóż przyjechało do mnie dwóch niesamowitych gości. Bogdan Tkocz i Tomasz Kwaśniewski. Bogdan Tkocz to jest nasz przedstawiciel świata optymalnych.
Dzień dobry.
Przewodniczący, prezes Polskiego Stowarzyszenia Optymalnych, wydający gazetę Optymalną, Optymalni, którą Wam od jakiegoś czasu pokazuję też na swoim kanale. No i Tomasz Kwaśniewski, współtwórca diety żywienia optymalnego wraz z swoim tatą, moim guru Janem Kwaśniewskim, pokazał nam, Polakom, jak powinniśmy się odżywiać, aby być zdrowym i aby być mądrym.
Tak. Jak powinniśmy żyć?
Jak powinniśmy żyć. Tych dwóch znamienitych gości mamy dzisiaj na naszym gospodarstwie. Cieszę się z tego bardzo, że przyciągnęło to nasze gospodarstwo uwagę tak znamienitych gości i postanowili nas odwiedzić. Dziękuję panowie bardzo. Jakieś słowo?
My dziękujemy i to jeszcze raz powtarzamy, to co tu widzimy, to jest coś niesamowitego. Jest to przykład gospodarstwa, które powinno być pokazywane na całym świecie. I ja nas powiem w ten sposób, że unijni eurokraci powinni najpierw przyjechać, zobaczyć takie gospodarstwo, a później powinno tworzyć prawo się w Polsce i za granicą. I nie słuchajmy nikogo, słuchajmy takich ludzi jak właściciel tego gospodarstwa. To wtedy będzie w Polsce dobrze.
Dziękuję, Bogdanie.
A ja chciałem wam zwrócić uwagę, że zwierzęta hodowlane pierwszy raz w życiu widzę każdy gatunek tak przyjaźnie nastawiony do człowieka, nie tylko do swojego hodowcy, ale do obcego, do obcej osoby. To jest w ogóle niewyobrażalne, że można aż tak żyć w przyjaźni ze zwierzętami hodowlanymi. No przecież to jest sama radość.
Sama radość.
I zwierząt się nie oszuka.
Tak. Człowieka można oszukać, ale zwierzę się nie oszuka.
Tak, zwierzęcia nie da rady.
To jest ten zapowiadany raj na ziemi.
Dokładnie.
Coś pięknego.
Coś pięknego.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję i gratuluję.
Dziękuję, Tomasz. Tomek wśród kóz.
Najpierw mnie pieski obwąchały i oblizały, a kuski się piesków nie boją.
O.
Kurde. Jakie to maleństwo, ale jaki fajny, ale jaki śliczny, kurde.
Tak, no to ja już wszystko widzę i wszystko wiem.
To dopiero wycinek, Tomku.
Kurde.
Znaczy nie, mnie chodzi o zwierzęta, wiesz, a jakie masz zwierzęta, to mnie nie interesuje. W cudzysłowie oczywiście.
No, no. Tomek rozpieszcza tutaj nasze kózki.
Znaczy nie, no wiesz, ja jestem w szoku. Czemu mnie nie chcesz bodnąć?
Nie ma takiej potrzeby.
A kleszcze?
Nie mają. Tomek szczęśliwy wśród zwierząt.
Ale się ta biała nie uczepiła strasznie.
Tak.
Kto to jest? Ona?
Ona, to są same kozy.
Co ty wyczułaś u nich, co?
Ona tak po prostu lubi. Bogdan wśród moich kóz.
O!
Prezes Stowarzyszenia Optymalnych. Zobaczcie, jak go kozy polubiły.
Kozy.
Skoro zwierzęta mogą go tak polubić, to i ludzie go polubią. A to jest nasz kandydat.
No.
Warto na niego postawić. Kandydat do czego? Do wyborów w Sejmiku w Śląskim.
Do Sejmiku Województwa Śląskiego. I mamy też w powiecie mikołowskim dwóch kandydatów optymalnych.
O, proszę.
Pani Natalia Tkocz i pan Damian Opiła. Grupa optymalnych.
Grupa Optymalnych startuje w wyborach samorządowych do Sejmiku Województwa Śląskiego.
Tak jest. Samorządowy. Sejmik Województwa Śląskiego i powiat mikołowski. Kandydatka z Orzesza Natalia Tkocz i z Ornontowic i z Bujakowa, z Gostyni pan Damian Opiła. Będzie dobrze.
Będzie dobrze. Skoro kozy polubiły Bogdana, to i ludzie dadzą radę to zrobić. Bogdan jako pasterz. Nie tylko pasterz zwierząt, ale pasterz ludzi.
Pasterz.
To może nam pokazywać, w jakim kierunku powinniśmy iść.
No, będzie dobrze. O, o. Śliczny, śliczny, śliczny.
Proszę.
Śliczny, śliczny.
Teraz wizyta wśród naszych krówek mlecznych.
Tak, oczywiście ze smartfonami, bo zdjęcia non-stop.
Tomek ze smartfonem musi robić zdjęcia, tak.
Tak pięknych krówek dawno nie widziałem. Znaczy nigdy.
Cieszy mnie bardzo. No, Tomek jest zootechnikiem, także ma jako takie pojęcie. Wiesia się zdenerwowała, bo przestaliśmy się nią zajmować. A ona przecież wymaga po prostu cały czas opieki. A to przyszedł Helios pokazywać, kto tu rządzi. No, ale nie rządzisz tutaj, Helios. A to nasza jest Staśka. Staśka to jest krowa polska czerwona czystej rasy.
A1, A1.
A2A2.
O, no i
To jest beta-kazeina, duża szansa, 70%, że to jest kazeina A2A2.
bo ja bardziej pamiętam to złe niż to dobre.
A, no to dobre jest A2A2, a złe A1, A1. A1, A1 jest od krów czarnych lub biało-czarnych, czyli HF tutaj będzie królował.
I polega to na tym, że 60. aminokwas siódmy.
67. Tak, 67 aminokwas jest podmieniony.
Albo się trawi, albo się nie trawi.
Albo...
To już mamy wyjaśnione na 100%.
Tak. Przyszedł i Bogdan do naszej krówki mlecznej. O.
Piesek zazdrosny chyba.
Piesek zazdrosny troszkę. Próbuje pokazać, kto tu jest ważniejszy, ale nie. Bogdan sobie da radę. Wiesia zaakceptowała Bogdana.
O.
Można powiedzieć, Bogdan może ją też tutaj pogłaskać, pomiziać.
Pogłaskać. Kurde, ale piękne.
Bogdan, takie gospodarstwo w każdej gminie, to nasz cel.
Tak, w każdej gminie trzeba potencjał Polski wykorzystać i potencjał Śląska i po to też powiedzmy te działania optymalnych i te starania się, żeby w naszym kraju i na Śląsku coś zmienić. I w samym powiecie mikołowskim mamy bardzo dużo gospodarstw rolnych, w całym też województwie bardzo dużo. I stąd też powiedzmy kandydowanie naszej tej grupy związanej z propagowaniem żywienia optymalnego, czyli z powiatu mikołowskiego do powiatu mikołowskiego pani Natalia Tkocz i pan Damian Opiła, którzy pomagają w szerzeniu tej wiedzy. Jestem bardzo im wszystkim wdzięczny, ale widać po tym gospodarstwie, na którym dzisiaj jesteśmy, że można żyć inaczej, że można, że tak powiedzieć, być częścią przyrody, nie trzeba żadnych wojen, niczego, tylko po prostu trzeba, żeby było normalnie i ludzie to muszą zrozumieć, że tak powiem, pasterze mają dojść do głosu i tego Państwu i sobie życzę i myślę, że bardzo dużo do zrobienia jest, tak jak powiedziałem, w powiecie, znaczy i w powiecie mikołowskim, i w województwie śląskim, i na tych obszarach, i w całym kraju.
I w całym kraju.
I od Śląska zacznie się bardzo duża zmiana, czego Państwu i sobie życzę. Doktor Jan Kwaśniewski to wiedział.
Super, dziękuję Bogdanie.
Dzięki.
Jesteśmy przy tutaj naszych, moich krówkach, przy angusach. Jakie twoje wrażenia?
Ja powiem w ten sposób, no przede wszystkim, drodzy Państwo, dzisiaj jestem u człowieka, który jest absolwentem Politechniki Śląskiej. Ze Śląska przyjechał tutaj tworzyć niebo, że tak powiem, na ziemi. I te zwierzęta mają tu rzeczywiście raj na ziemi. I powiem tak, no taki raj dla zwierząt trzeba stworzyć w województwie śląskim i również w powiecie mikołowskim. Przez to zdecydowałem się, żeby zobaczyć na żywo, czy jest możliwość, żeby rzeczywiście ludzie z zagranicy przyjeżdżali oglądać nasze powiedzmy stada bydła I sposób, powiedzmy, produkcji żywności, bo to też o to przede wszystkim chodzi, a nie słuchać idiotycznych, że tak powiem, rad urzędników, którzy tylko szkodzą. No tutaj można zobaczyć w województwie lubuskim, dobrze mówię?
Tak, jesteśmy w Lubuskim, choć tak jak wspomniałeś, jestem absolwentem Politechniki Śląskiej w Gliwicach i ten sentyment do Śląska zawsze gdzieś tam w moim sercu pozostaje, więc cieszę się, że ty jako Ślązak, optymalny szef Stowarzyszenia Optymalnego, przyjechałeś tutaj zobaczyć, jak produkujemy prawdziwą żywność.
Lubuskim.
No i tą wieść będziemy nieść. Ty jako startujący w wyborach będziesz tą nieść o produkcji żywności i poprawnym odżywianiu news w swojej kampanii i w swoich późniejszych pracach oczywiście.
Ja mam napisane na moim banerze optymalny kandydat i to jest związane właśnie z tym, że przez zdrowie do rozumu i przez rozum do bogactwa narodu i tylko tą drogą można coś w Polsce zrobić. Innej drogi, drodzy Państwo, nie ma i zawsze będą wymyślać 1000 problemów, żeby wam pokazać, że Polska jest biedna i źle zarządzana musi być, bo musimy słuchać tylko naszych, że tak powiem, sąsiadów, którzy wszystko wiedzą. Ale przez to też zdecydowaliśmy się, powiedzmy, taką grupą trochę wystartować, czyli ja do Sejmiku Województwa Śląskiego, pani Natalia Tkocz do powiatu mikołowskiego z okręgu Orzesza, gdzie też mamy bardzo dużo tych naszych, że tak powiem, producentów żywności, rolników, i pan Damian Opiła, który jest z Bujakowa i z Ornontowic, gdzie też, tak jak powiedziałem, to też jest taki okręg pastersko-rolniczy, więc drodzy Państwo, mamy o co walczyć i musi być głos i w Sejmiku Województwa Śląskiego, i w powiecie mikołowskim. Do tej pory chcę Państwu powiedzieć tak, nikomu z tych osób, które, że tak powiem, są w Sejmiku i są w powiecie mikołowskim, nie udało mi się ich zainteresować taką tematyką jak tutaj. Była pani doktor Ewa Gwóź na jednym z posiedzeń Rady, że tak powiem, Rady Powiatu i coś z tego wyszło, czy mamy lepsze odżywianie, że tak powiem, w tak zwanych szpitalach. Nie, drodzy Państwo, jeżeli chcecie zmiany, chcecie, żeby nasze rolnictwo, pasterstwo służyło ludziom, ale też żeby ludzie byli, że tak powiem, zdrowi, żeby ludzie doceniali to wszystko, a nie, że przyjdą jacyś tam eurokraci i powiedzą wam o CO2, a tu najlepiej widać, to aż serce się cieszy, tu nie trzeba nic więcej. Tu jest niebo na ziemi dla zwierząt i ludzi i stwórzmy takie coś na Śląsku i w powiecie mikołowskim. Tego Państwu i sobie życzę i głos oddany na tych kandydatów, których powiedziałem, czyli na mnie jako na Bogdana Tkocza do Sejmiku Województwa Śląskiego z okręgu trzeciego, na Natalię Tkocz z Orzesza i pana Damiana Opiłę z Ornontowic, Bujakowa i powiedzmy z Gostyni. To nie jest głos oddany na darmo. My Państwa nie zawiedziemy na pewno. Tego mogą być Państwo pewni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Bogdanie, czyli robimy niebo dla ludzi na ziemi, tak jak mają moje zwierzęta.
Tak.
Właśnie Bogdan powiedział, te zwierzęta traktują nas jak partnerów, ale Bogdan, zobacz,
Jak partnerów. Nie jesteśmy intruzami tutaj, drodzy Państwo, to jest rzecz niesamowita. Tak jak powiedziałem, że tutaj jest niebo, jak się to mówi, na ziemi i raj na ziemi i cieszę się, że mogłem to zobaczyć, bo ja wiem, że reforma Polski, drodzy Państwo, będzie od Polski. Ja wiem i widząc to tutaj, to serce się cieszy i to widać, drodzy Państwo, te zwierzęta stoją, traktują nas jak partnerów, bo jesteśmy częścią przyrody, nic więcej, żadnych wojen, żadnych zbrojen i każdy, kto się zbroi, działa na niekorzyść przyrody.
no szkodę naszą. Na naszą szkodę działa. Ale zauważ,
Wszyscy ci, co rodzą bezprawie, zostaną odsunięci, drodzy Państwo, nieważne co wam mówią, zostaną odsunięci, bo muszą być odsunięci.
jesteśmy w dość dużym stadzie. Tu jest cicho. One w ogóle nie wyją. One w ogóle nie wydają żadnego głosu. Dlaczego? Bo one są szczęśliwe.
Panie Tomaszu, ja powiem w ten sposób.
One są najedzone.
Skąd wiedza pana taty o takim szerokim, że tak powiem, jak się to mówi, zasięgu, że powiedział, przekazał Polsce, co należy robić?
Ja panu powiem tak, panie Bogdanie i panie Tomaszu, czyli Tomaszu, że ja tu widzę unijny program bioróżnorodności w najbardziej naturalnej formie, jaka może być. Tak przyjaznych zwierząt hodowlanych, gdzie zwierzęta zachowują się w sposób naturalny i bardzo przyjazny w stosunku do ludzi, to nigdy w życiu nie widziałem. Nigdy w życiu, a widziałem troszeczkę, szczególnie zwierząt w PGR-ach, także zootechnikiem, tak.
Jesteś z wykształcenia zootechnikiem, więc musiałeś się troszkę napatrzyć.
No, dawno nie widziałem czegoś tak pięknego. To jest po prostu doktor Kwaśniewski w najczystszym wydaniu.
Dziękuję.
Tak. Raj na ziemi.
Dziękuję bardzo. Raj dla ziemi, dla zwierząt, a teraz musimy zbudować dla ludzi.
Ale drodzy, tak, a i przez to, drodzy Państwo, wspomagajcie ruch optymalnych, wchodźcie do niego, budujmy nową rzeczywistość, o nawet krówki oddają głos. Drodzy Państwo, tylko i wyłącznie przez optymalnych dojdzie do tego, żeby w naszym kraju było normalnie i gdy nas będzie więcej, a doktor Kwaśniewski przekazał, ile nas powinno być, czyli 10% narodu, żeby móc wymuszać na tych, delikatnie mówiąc, którzy nic nie wiedzą, bo oni nie przyjeżdżają tutaj oglądać takich, powiedzmy, stad i takich zwierząt, bo oni nie mają na to czasu, bo mają inne zajęcia, a powinni to zobaczyć, żeby wiedzieć, że żadne CO2, żadne bzdury, tylko powiedzmy zdrowie, radość i spokój na ziemi, i spokój w Polsce, i przyroda.
I przyroda.
I będzie dobrze, drodzy Państwo, tylko wspomagajcie nas wszystkich, bo jest to naprawdę bardzo ważne. Nie ma ważniejszej rzeczy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję obu panom za
Dzięki.
Dziękuję serdecznie.
miłe słowa odnośnie naszego gospodarstwa.
Dzięki za zaproszenie. Dzięki.
Dziękuję.
Jesteśmy już wszyscy razem po wizycie na naszej farmie. Bardzo dziękuję Bogdanie i Tomaszu, że przyjechaliście tutaj do mnie, tak zaszczyciliście moją farmę wizytą. Mam nadzieję, że Wam się podobała. No i taką wieść o tym, jak można prowadzić rolnictwo, jak odżywiać ludzi, zaniesiecie w świat.
My dziękujemy za to, że mogliśmy to zobaczyć i zobaczyć, że rzeczywiście budowanie nie raju na ziemi jest możliwe i to jeszcze w dodatku w Polsce.
W Polsce.
A ja za nie mówiłem, bo to, co zobaczyłem, to brak słów po prostu. Gratuluję.
Dziękuję, Tomaszu. Dziękuję.
Na koniec tylko można powiedzieć w ten sposób, drodzy Państwo, to co jest w opisach biblijnych, że będą żyć w zgodzie, to można zobaczyć właśnie na tym gospodarstwie. I tak jak powiedziałem, te zwierzęta wiedziały, że my jesteśmy ich partnerami.
Super. Dziękuję, Bogdanie.